Rozdział 1106. Po twojej stronie. Tajemniczy statek już zbliża się do oblężonej i atakowanej wyspy Egghead, na której właśnie w tej chwili zapanowało niemałe zamieszanie. Luffy błyskawicznie strawił całe nagromadzone w żołądku jedzenie, ku przerażeniu próbujących go aresztować żołnierzy. Człowiek chyba nie powinien tak robić, ale nie ma już czasu na wahanie. Jeśli zostaną tutaj dłużej, pochłonie ich Buster Call. No dobra, na 3-4. Raz, dwa. Tymczasem w innej części wyspy, gdy oczy wszystkich skierowane są na Bonnie oraz Kumę, którzy z rozkazu Saturna mają zostać zaraz unicestwieni przez pacyfistów. Vegapunk, nie tracąc czasu, szybko przez komunikator łączy się z Atlas i nakazuje, by powiedziała Bonnie prawdę. Słowa niesłyszalne z dołu, ale zmieniające wszystko. Absolutnie wszystko. Poznając ten sekret, Bonnie zwraca się bezpośrednio do pacyfistów, prosząc, by jej nie krzywdzili, a zamiast tego pomogli im wszystkim stąd uciec. Ten bardzo grzeczny rozkaz natychmiastowo zmienia wytyczne pacyfistów, tak, że momentalnie z przeciwników stają się sojusznikami, atakując żołnierzy oraz oblegające wyspę statki. Patrząc na ten rozgorzały chaos, Vegapunk nie jest zdziwiony. Tak miało być. Gdy tylko usłyszał o tym, że Bonnie stała się piratem, naszły go mroczne myśli. Co jeśli któregoś dnia pacyfiści dostaną rozkaz, by ją zaatakować? Czyż nie wyglądałoby to tak, jakby to sam Kuma zwrócił się przeciwko swojej ukochanej córce? Nie, z szacunku do Kumy doktor nie mógł na to pozwolić. Dlatego upewnił się, że każdy pacyfista zachowa tę namiastkę swojego pierwowzoru. W ich programie rozkaz Bonnie dostał najwyższy priorytet, wyższy nawet od Gorosei, ponieważ nieważne co by się działo, Kuma miał zawsze być po jej stronie. I Vegapunk doskonale znał ryzyko swojej decyzji, dlatego kolec, który właśnie przebił jego ciało, nie był zaskoczeniem. Saturn był wściekły i nie zamierzał już dłużej tego ciągnąć. Wydał rozkaz, by Kizaru to zakończył. A ten, jak posłuszny pies, ruszył do ataku. Swoim laserem trafiając kolejno Sanjiego, Frankiego i Atlas. Ale dla Bonnie i Kumy miał coś specjalnego. Obietnicę natychmiastowej i bezbolesnej śmierci. Lecz szaleńczy śmiech oraz towarzyszący mu potężny cios pokrzyżował mu plany. Luffy, najedzony i pełen nowych sił, wrócił do zabawy. Powietrze momentalnie wypełniło się rytmicznym i melodyjnym biciem jego serca, a ziemia za sprawą jego woli nabrała równie gumowych właściwości, dzięki czemu wszyscy wylądowali bezpiecznie. Chociaż Bonnie od razu rzuciła się, by pomóc leżącemu w kałuży krwi Vegapunkowi, ale ta melodia znają aż za dobrze. Nika. Wciąż przytomnego doktora nie dziwi jej reakcja. Też tak miał. Chociaż Kuma już dawno to powtarzał i wielokrotnie mu o tym mówił, ciężko było mu w to uwierzyć. Musiał to zobaczyć na własne oczy. Tak, ten chłopak Słomiany kapelusz Luffy to Nika. Jest wyczekiwanym od setek lat wyzwolicielem, bogiem słońca. W tej właśnie chwili u północno-wschodniego wybrzeża Egghead ogromny statek niczym taran przebija się przez oblegające wyspę wojskowe jednostki. Widząc go, żołnierze panikują. Jakim prawem oni tu są? Przecież ostatni raz widziano ich 100 lat temu. Więc co tutaj robią? Giganci! Dory i Brogy z przyjemnością odpowiadają na to pytanie. Zwyczajnie na tym świecie pewnych rzeczy nie da się zatrzymać. Są tu po starego przyjaciela, chociaż zważywszy na okoliczności, wypadałoby nazywać go teraz Bogiem Słońca. Koniec rozdziału, za tydzień jest przerwa, a ja chociaż strasznie się pomyliłam, to cieszę się niewyobrażalnie. To jest lepsze niż Dragon. Nie spodziewałam się kompletnie, chociaż gdzieś widziałam komentarz, że to mogą być giganci. Jeśli to ma oznaczać, że Dory i Brogy będą eskortować słomianych, a potem ich oprowadzać po Elbaf, to ja nie mam nic więcej do dodania. A jeszcze ten tekst na końcu o Bogu Słońca, cudo. Aż wracam pamięcią do Little Garden, gdzie Dory prosto w twarz powiedział Luffy'emu, że on jako zwykły człowiek nie da rady pojąć ich Boga. <laughs> Ironia losu, co nie? I mamy też potwierdzenie, że ten robot na pewno reaguje na bicie serca Luffy'ego w formie Niki. To też ciekawe, czy będzie sojusznikiem, taka dziwna mnie myśl naszła, ale i tak będzie boski rozpierdziel. Nie mogę się doczekać. A co do Vegapunka, ma szczęście, że jest postacią z One Piece'a, bo obrażenia, których doznał, o niczym nie muszą przesądzać. A to, czy przeżyje, zależy tylko i wyłącznie od tego, czy Oda będzie go jeszcze potrzebował w serii. A niewykluczone, że się przyda, skoro badał pusty wiek. W sumie to też ktoś powinien połatać Kumę, ale to też może zrobić Franki, także mocno dyskusyjny temat. A jeszcze taka mała ciekawostka ze Skypiea. I tak w ramach wyjaśnienia to tak pracuję nad streszczeniem, ale przez przeziębienie jestem z nim tak trochę 2 tygodnie w plecy, także niedługo powinno być, ale to nie ta ciekawostka. Jakoś tak utarło się, że szukając w Skypiea powiązań Luffy'ego z Niką, wszyscy patrzą na tę scenę przy ognisku, co jest obecnie dla mnie kompletnie niezrozumiałe, bo jest dużo lepsza scena. Ta scena, która pojawia się dosłownie na moment przed walką Luffy'ego z Enelem. Foreshadowing pełną gębą.